No to dawaj, nagrywaj.
Dzień dyberek, tutaj Droidx dwanaście. A dzisiaj nagramy sobie... A jak to się nazywało, Nul? Bo ja nigdy nie umiem spamiętać nazwy.
Eee, Komadamy kurę.
Kom... Co? Komameku.
Komadamy kurę.
Dobra. Yy, nagrywam dzisiaj z Nulem. Nie jesteśmy w znajomych na Steamie, jakby co, po prostu przydzieliło nam taką sesję. Sobie gramy. I jeszcze jedno. Czy z tego się pojawi więcej filmików? Jakby byli fani?
Pojawi się. Pojawi się.
Ociu! Zombie!
Dzięki. Pojawi się, pojawi. A mogłeś powiedzieć elo, elo!
E, ja jakoś mówię dzień dyberek, bo to jest takie moje przywitanie. I jeszcze jedno, mam ograniczenie dziesięć minut, czyli takie dwie fale. Co nie?
No.
Ale e, jakbyś chciał wiedzieć, to przedtem też nagrywałem, bo ktoś chciał. Na serwerze z Unturned.
Serio? Wiesz co? Jak mi się uda, może mi się uda dziś coś kupić na Steamie, to cię zaproszę do znajomych.
Co? E, y, wiesz co? Bo y, chodzi mi o to tylko, że y, będziesz miał później y, takie zakładkę, z kim przedtem grałeś, co nie?
Co? No.
I tam będę ja.
No, no, no to cię zaproszę.
Nie musisz od razu, ale na przykład po nagrywaniu, dobra?
No, y, a ty serio ten y, nagrywasz? Serio?
No.
Ja ci wierzę, bo wiesz co, ja, jakby coś, y, dawno nie gra, nie, wczoraj grałem w C S A, mam takiego kolegę, nie? No to on ma kałacha, tą rangę, nie?
No.
Zarąbista ranga, nie? I o, on tą rangą y, lami i po prostu może zabija, y, on po prostu robi tak, że mnie zabija na jednego strzała czy coś, bo to...
E, klikaj dwójkę. Bo byłby wtedy... Bo wtedy będzie restart, jeśli nie klikniesz. A ile masz już granatów? Bo ja mam cztery.
Cztery.
<laughs> O, ty masz podwójne? Ja mam ten, który przypomina paralizator.
No.
Ociu. A, ktoś we mnie strzelił. Geniusz.
Wajtyła się nie da! O nie, ten gość jest dead.
Ej, zabiliśmy go.
Yy, zombie go zabiły.
Nie, ja to też do, do niego strzelałem.
Eee. A teraz takie wywalić nuba. Co nie?
Wywalić nuba.
Nie strzelaj!
A, uciekaj! Mam mało H P.
Eee, jak rzuciłeś granaty, to prawie nic nie słyszałem. Oh no!
Właśnie o tym mówiłem. Że to ugrasz, bo to łatwe jest.
O, piękne! Piękność! O nie, spadłem! Tylko nie to!
A wiesz, kto to jest Pewor? Ile masz subskryp- subskrypcji?
dwanaście. O nie! Dead.
Zasubskrybuję cię potem.
O, dziękuję.
I dam łapkę w górę.
Sta- starałem się jak mogę, ale mi się nie udało. Gdzie jest pierwsza skrzynka?
Słabą broń, gdzie to jest? Właśnie ja też chcę wiedzieć, bo ja mam słabą broń.
O. O, tam jest.
To.
O, ja mam Diglusia. Mm. Digel jest fajny.
To w tej grze jest digiel?
No, właśnie go trzymam.
Pokaż. Pokaż.
Poczekaj, chodź do góry, bo tam jest jaśno.
Czekaj, ja sobie wezmę broń tego. Bo ja też miałem digla. Ja mam Glocka.
Yy, a jak mogę sprawdzić?
No, czekaj, pokaż.
A to jest ten, który wygląda jak paralizator.
Ja mam takiego opa. No, mam takiego.
Ha, to jest Diggle. Chociaż dla mnie, bo tak wygląda.
Nie wiem, bo Digle ogólnie w sensie przekręca tak na palcu, na Digla tak na palcu przekręca.
<laughs> Co za debil! Co za debil. A co za debil? Ty go widziałeś? Podpalił szopę?
O, rzucił granata i się spalił.
Nie. Yy, podpali, yy, podpalił szopę i, yy, w, i wyszedł z serwera.
No. Serio.
No. Poczekaj, zobaczę. Tak, nie ma. Nie ma go. Wyszedł.
E strzał w głowę zabija na hita. Tak samo jak pięść, chyba że tych grubych. Co nie?
A grałeś w Team Fortressa?
No. Heavy is dead.
Też grałem.
Fajny jest.
No ja tam, ja tam wszystko wymieniałem na te, na y, metal z odzysku i y, ze złomu.
A wiesz o tym, że można... Y...
O co?
O. Miałam ścinkę.
No co można?
A i jeszcze jedno, wiesz o tym, że jak będziesz kupował w sklepie z Team Fortressa... Nie strzelaj! Jak będziesz kupował w sklepie z Team Fortressa, to też ci może zrobić fair to play? Yy, że te pięć euro zapłacisz? Bo to też się zalicza, to, to wszystko idzie na Steama.
No wiem. Ale wiesz, że Team Fortress nie kosztuje.
Co?
Fortress nie kosztuje. A wiesz, że kiedyś Team Fortress kosztował podobno piętnaście euro?
E, a wiesz o tym, że tak naprawdę można później to odzyskać? Jak się będzie?
Serio?
No bo na przykład w Team Fortressie albo w Unturned można sprzedać swoje niepotrzebne rzeczy.
No wiem.
A później jak ktoś to kupi, to możesz odzyskać hajs. Na przykład za taką jedną rzecz w tym w Unturned płaci się piętnaście euro, a to jest taki ptaszek na ramię. ramię.
Wiem, wiem.
A wiesz co ja wczoraj wylosowałem w...
Nie ma mamo, nie ma mamo!
Co? A wiesz co wczoraj wylosowałem w Unturned?
Nie ma mamo! Co? Co?
Koszulkę z żółwiem.
Serio?
Ona, on jest, ona jest takie słodziuśne.
Ja taką mam już. Ja mam z takim człowiekiem, z takim... Yy, z, z, z flagą Szwe- Francji.
O, mam, mam ten, który przypomina paralizator.
Oka.
Ten, który ty miałeś poprzednio.
Ja, ja nie mam ammo. Ja te, teraz go mam, bo ja nie mam ammo.
Nie masz już ammo? Szybko, na dół, na dół, masz trzynaście tylko sekund.
No nie mam.
Run, butter, run!
Gdzie jest tu? Ej, gdzie to jest?
Agatem Circus run. A wiesz o tym, że na dole jest amunicja?
Ale gdzie?
No, przed schodami. Mamo, nie teraz! Dobra, mama do mnie wołała. Chciałbym... Poczekaj. Y, osłaniaj mnie, ja sprawdzę, ile jest minut.
Nie mam ammo.
Man, I don't speak Russian.
Dobra. Y, wróciłem, wróciłem.
Uh, Suka.
Ociu.
Uh, P.
Ciu, dobry jest.
Kush. Uh, Pidras.
Mam granata tylko, a granat nic nie daje.
Ja mam trzy.
Uh, me, me Americano.
Uciula! A nie teraz. Aha, dobra. Daj chwilę.
Marijuana.
Ała! Sorry, musiałam spożyć leki.
Oh, fuck.
Nic się nie stało.
A, i jeszcze jedno. Nie, po prostu jestem chory. I jeszcze jedno.
Ja, ja